Pisma świętego Franciszka z Asyżu, Wydawnictwo Ojców Franciszkanów, Bratni Zew. List do pewnego ministra. Do brata N. ministra. Niech Pan cię błogosławi. Mówię ci to, jak mogę, o stanie twej duszy, że to, co przeszkadza ci kochać Pana Boga i ktokolwiek sprawiałby trudności, czy to bracia, czy inni ludzie, nawet gdyby bili cię, wszystko to winieneś uważać za łaskę. I tak chciej i nic innego. I tego ci życzę przez prawdziwe posłuszeństwo wobec Pana Boga i wobec mnie. To wiem z całą pewnością, że to jest prawdziwe posłuszeństwo. I kochaj tych, którzy ci to czynią. I nie chciej od nich nic innego, jak tylko tego, co Pan ci da. I w tym ich kochaj i nie pragnij, by byli lepszymi chrześcijanami. I to niech będzie dla ciebie ważniejsze niż życie pustelni. I po tym chcę poznać, czy miłujesz Pana i mnie, sługę Jego i Twego. Jeśli to uczynisz, to znaczy, aby nie było takiego brata na świecie, który by, gdyby zgrzeszył, jak bardzo tylko by mógł zgrzeszyć, ponieważ skoro spojrzy w Twe oczy, aby nigdy nie odszedł bez Twego miłosierdzia, jeśli miłosierdzia szuka. I gdyby nie szukał miłosierdzia, zapytaj go, czy miłosierdzia pragnie. I gdyby potem na Twych oczach po tysiącokroć zgrzeszył, kochaj go bardziej niż mnie dotąd, abyś pociągnął go do Pana i zawsze miej współczucie dla takich braci. I oznajmij to gwardianom, kiedy mógł będziesz, że sam jesteś zdecydowany tak czynić.